Cześć, siemanko, z tej strony Damian i dzisiaj będziemy sobie nagrywać nagrywać, wiem, że Minecrafta, dobra, na survivalu na nowym świecie. Dzień dobry, witam was, Murzynek Bambo, Murzynek Bambo, dobra. E, M, M, M. Jak to jest to uczucie, kiedy Damian nie wie, co powiedzieć na odcinku. M, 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 M. Dobra, jak widzicie, trzcina. Dobra, drewniany kilof ma... Nie, dobra. Jak coś, to mam też no, wszystkie prawie rzeczy oprócz desek i kilofa i patyków od statku, do którego teraz się wybiorę może. Żółty aksolot. Iu, dzień dobry. Dobra, bijemy cię, bijemy na dziurę. Ty, pa jak ucieka, pa. No, nie uciekaj. Za mało powietrza. Och ty. Cię złapię. Chodź tu. Dobra, mamy po tobie, po tobie. Jest. Na dziurę go wzięliśmy. On dużo expa daje, jak widzicie. Może czas, pora się zabić. Mamy zachowanie. Wezmę się, zabiję, nawet nie będę wpisywał komendy kill. Bo tu nie będę wpisywał dużo komendów kill. Kill tylko kill, nie? Tepać też nie będę się za dużo. Więc będę musiał to przeżyć. Siup, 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 siup. Mm, to idziemy do statku, nie? W ogóle w tym statku to tylko dwie skrzynki. Nie udało mi się nawet... No jedną zlutowałem tylko, nie? Przecież tam był papier w jednej. A papier jest potrzebny po to, żeby wiecie, się podetrzeć. Nie no, żartuję. Dobra, lecimy. Coś czuję, że ta dziura się załatała. Jak najwięcej papru, nie musisz tak mało. Dobra.
Pszenica, ziemniaki. Zgniłe, ale dobre. Dobra. Ciernie jeden ma to. Dobra. Od razu się założę, nie? Bo będę wyglądał elegancko z tym. Murzynek Bambo, ja z tego nie mogę. Murzynek Bambo. Tak, jak chcecie więcej odcinków z Murzynkiem Bambo, to dajcie pięć łapek w górę, to na pewno będzie kolejny. Siup. Uj, tu u góry może być jeszcze jeden? Jakiś? Dobra, wchodzimy, nie? Bo może być. O, tu jest ten skarb. Biorę, biorę wszystko, nie? Jak najwięcej. Wow, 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 wow. Trzy. Czy tylko ja tak się wzbogacam na jednym statku? Dobra. Mogłem już się utopić. Wow. Na jednym statku tak się wzbogacić, to jeszcze tego nie widziałem. Dobra, idziemy na naszą wyspę, nie? Siup! Ogólnie ja już to nagrywałam trzy razy, bo były problemy techniczne. Mogłem to przeciąć, wiem, mogłem, ale nie chciałem. Docencie moją pracę. <laughs> Nie no. Takiej pracy to nawet nie musicie doceniać. Wow, ej no mieczyk taki żelazny, ej to kusi aż, nie? To lepiej zrobić sobie siekierę żelazną. Nie? Czy kilof? Na razie diamentów nie będę spotykał chyba, nie? A siekiera mi się przyda, bo do bicia, do ścinania, wiecie. A ścinanie będzie szybko szło. Uuu. Dobra, dobra, dobra. O nie, no to... Dobra, te drewno od razu mówię, że będzie na patyki. Murzynek Bambo. Dobra, ile tych patyków? czterdzieści. Spoko. Oczywiście bym mógł już niedługo zrobić enchanting, tylko że diaksy mieć. A jak widzicie, w tej skrzynce nie było dwóch diaksów. Nie bardzo okropny. Ale, ale mam mapę skarbów i tam mogą być diaksy. Więc może pójdziemy sobie.
Po tą mapę skarbów, bo, bo może być zbroja kolczatka. Tak. A mi się przyda taka zbroja. O, wow, cave taki mocarny, to nie jest jakiś, wiecie, wypiertek. To są dwa połączone z siebie, nie? Bo tam jest taki skręt. To się tak samo istnienie regeneruje. No, taki pa, kilof, kilof wyszedł. Kilof. To znaczy, że będę potrzebował kilof. <laughs> A ja mam kilof. No to jest praktyczny kilof, nie? Nie mówcie, że nie. Wow! Ta ruda tego. Jak to ma? Andezytu. Do której się zaraz wybierzemy. O nie, o nie, proszę, nie. O tak, proszę, tak. Tak możecie. Dobra, jesteśmy. Mm. Wiecie, ja tutaj tak... Najpierw spróbuję od boku. Jak nie poleci, to znaczy, że jest skrzynka, nie? Jak widzicie, wychodzę na plus. Pyk. Nie, a jak... To jest skarb. Taki... A poczekaj. Gdzie jest tak najbardziej równo? Tu. Tu. Nie, to. To. Gdzieś tu. Dobra, spoko. Aha. Dobrze. Jak widzicie, Damian to jest wymierzator jednak, nie? Ohoho. Dobra.
O, co to? O, tak? Będę mógł to zrobić? Jeszcze nie. Ale dobra. dziewięć minut trwa odcinek. Na samym zwiadow... No właśnie. Pa, ile ja już mam ten. Obrony, normalnie będę już mógł... Ej, dawaj mi to. Dawaj. Klepu, klepu. Dawaj no. Gówno, gówno. Nie dał mi pa. Wszystko mi dał, nawet miedź bonusowo, ale nie dał mi tego, co chciał. Łem. Wow, dwie takie rudy tak blisko siebie, a tam trzecia. Ja. Ale chyba z tej większej będziemy. Ale na razie wyjdziemy do tej mniejszej. Bo ja, ja gram korzystnie, bo w mniejszej dla mnie zawsze są e, więcej tego andezytu niż w tej mm, większej. Ale dobra! Ja... No nie, dawaj, dawaj! Ale no pa... Jest jeden. Czy można andezyt wykopać z drewna? Można, no pa. Mamy andezyt. Ale po ile tu będzie rosło tego andezytu? Ty no. Że aż tyle? W sumie może być mniej. Ale no zobacz, pa, jak to... W ogóle to mogą być tyle aksolotów. Więc to będę często witał, ale tu na pewno będzie dużo tego, jak to urośnie, nie? Więc co, będziemy czekać trochę. Idziemy do kolejnego. Najpierw... No. Już chciałem się kopać, ale tu pyk. Uuu, popisałaś się. Rudo. To nie jest dojrzałe. Dobra, to nie jest dojrzałe. Tylko taka rada, nie kopcie tych iksików, bo z tego wyrasta andezyt. Jakby ktoś nie wiedział, nie? Nie chcę was obrażać, że nic nie umiecie, nie? Nie chodzi, jakby ktoś nie wiedział.
Mamy szesnaście andezytu. Tyle, ile chyba jest potrzeba na wszystkie rzeczy. Tak? I dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj. O nie! Szybciej, szybciej, szybciej. Delfin. Bym się cieszył, jakbyś mi pomógł. Dziękuję. Dawaj! Szybciej, bo jeszcze nie doszybrzyłeś mnie. Teraz robisz kółko i pa, jaki szybki będę przez chwilę. Trzy, dwa, jeden. Mm, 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 mm. No dalej mnie nie przyszybszył. Dalej lecę normalnie. Ty, delfin! Bo jak mnie wkurzysz, no i teraz mnie... Aha, ja byłem przyszybszony. Nie, nie, brak profitu. Prawda. Kompletnie prawda. I zaraz to będzie koniec odcinka. Dajcie lajka, komentarz. O, dajcie komentarz, czy umiecie jeździć na łyżwach. Jak coś, co randomowe nie jest pytanie, bo tam jest lód i się na nim ślizgałem. Więc tak mi przyszło do głowy. Przed odcinkiem tak się ślizgałem. Na mojej wyspie tym, tej, co ja się zaspiłem, to naprawdę było dużo creeperów i dużo szkieletów. O ja, o ja, ja widzę tam. Ale tu jestem dosyć bezpieczny. Łańcuchy tak się robi? Kolczuga, sorry. Nie poprawiajcie mnie. Wędka, o, o, ho, ho. Dobra. Ale trzeba zrobić może sianko, żebym miał cieplej pod łóżkiem w Minecrafcie, co? Ale dobra. Może bym powoli robił moją chatkę. Tylko małą. Na razie w sumie nie. Tyk, tyk. Na razie chcę chyba przeżyć. Co? Zaraz połowię ryby, zrobię sobie to. O nie, bo ja nie mam węgla. O nie. Wiecie, co trzeba będzie zrobić? Węgiel drzewny. Co, coś, czego robiłem chyba z dwa lata temu. Dobra. Pamiętam, jak to się robi, nie? Może nie z dwa lata, może rok temu to robiłem. To jest największy śmiech, który można Pyk. Dobra, żeby... No, wiecie, o, podgrzewało piecyk troszkę. <laughs> Podgrzewało piecyk. Dobra, nie, wędkę bierzemy ze skrzynki. O Jezu. Dobra. Pyk. Zarzucamy, kucamy i czekamy. Wiecie, tak sobie połowię chwili, bo to trochę dawno też nie łowiłem, bardzo dawno. No połowię, nie? Tak z miesiąc temu nie łowiłem. No nie pamiętam, jak się łowi, panie. Pyk. Ło, pierwsza ryba. Lepiej by było, jakby była jak... Ty, lepiej biorą. No jak? Jak? Grą jak? Nienawidzę, jak jest inny rodzaj ryby, bo muszę przepalać dwa razy dłużej, nie? Albo nisko zrobię. A pies będzie do przepalania takich innych rzeczy. To, to może być dobry pomysł, ale najpierw muszę zrobić węgiel żadne, co mnie trochę nie cieszy. <gasps> Moje ulubione piwo. Ohoho, pięć promili chyba ma. pięć procent widzę. Normalnie, nie? Normalnie widzę nawet. Och. Jak ja kocham tą rybę, nie? Pamiętam, jak pan Dix i Melodik złowili tą rybę, to zawsze mi dawali, nie? To ja normalnie kocham tą rybkę. Pozdrawiam was. Zawsze mi dawaliście tą rybkę, a ja kocham tą rybkę, więc... Czyli rozdymę. Co ani trochę nie jest trująca na żołądek, nie? I na człowieka. W ogóle. Jak widzicie, olala, trucizna cztery. A w prawdziwym życiu, jak w Minecrafcie jest trucizna cztery, to potrafi zabijać pewnie w prawdziwym życiu. I to tak pewnie jest i jest tak.
Ale na szczęście trucizna w Minecrafcie nie zabija. Dokańcza, a inna... A w prawdziwym życiu tak naprawdę to trucizna też was nie zabija, tylko coś innego dokańcza was. Może inna choroba, nie? Minecraft ma łeb jak stal, ale fizyki nie ma. Ale dobra, dobra. Nie będę się wtrącał tu w sprawę Mojanga, jak to zrobię. Dobra, połowiliśmy sobie całą noc. Czyli jeden dzień Minecraftowy trwa no z dwadzieścia minut, nie? Bo ja nie nagrywałem w sam dzień, jak stało słoneczko. O shit. I to uczucie, kiedy Damian grał w jednym dniu prawie dwadzieścia dni w Minecrafcie. I ja... Ja nie wiem. Pa, pa, pa. Bitwa z Creeperem podwodna. By, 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 by. Nie, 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 nie. Czy on coś mi wybuchł? Proszę nie. Wybuch! Dobra. Niech będzie tak załatane. Ja cię. Dobra, węgiel drzewny jest prosty. Siup. Kompletową siekierę te. Ja się przyzwyczaiłem do tej netherowej, jak ona tak szybko ścina z tą wydajnością, nie? O nie! Ja popełniam zawsze jeden błąd przy ognisku. Parę błędów. Że trochę potrzeba tego drewna na ognisko, ale jest nieskończone to, co jest plusem, nie? Przykryję to siankiem. Tak, to jest dobry pomysł. Żeby na, na to ognisko nie kapało. Tak, to jest pomysł na wagę złota.
Teraz muszę przepalić. Tyk. Tyk. No mamy. Bierzemy. Bierzemy tak z trzy patyki. Jak ja pamiętam, jak się kraftowało ognisko, to jakiś bóg. Da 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 da. I nazwa coffee. Ale dobra. Jeszcze się tak nie cieszmy, bo trzeba to przykryć, to ognisko. Co jest jedną z... Ała, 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 ała. Teraz. Dzień dobry, jej! Dobra, smażymy, nie? Jakieś jedzenie, w końcu mam jedzenie. W sumie tymczasem sobie połowię rybki. Smaż się, smaż. Ja lubię łowić ryby w Minecraft, jak jestem na wyspie, nie? Pyk. No i pa. Gdzie ta ryba? Tak ją wyrzuciło. Dawaj mi ją. O, dzięki. Dobra, przepalamy, nie? Będzie jedzenie chociaż. Jak będzie enchanting, od razu jakby robię wędkę, enchantuję, nie? Na przynętę. Będzie więcej chodziło. Oczywiście będę tak blisko łowił, bo tu płytko i tu łososie nie, nie będą brało, nie? Pewnie. Dawajcie, dawajcie dorsze. Dorsze? No, dorsze. No, dorsze. Łosoś na takim płytkim Minecraft.
No dobra, dobra. Butelka, brak efektów. Dobra, to będzie na tyle z jedzenia chyba. No bo jeszcze jak się przepala. <laughs> Bo ja tak będę w nieskończoność, aż mi się zepsuje wędka, nie? Dawaj, dawaj. Może trzeba jej za... Ło, a nie miałem tu ją rzucić, a się odsunąć kamerę, bo jakby na nie nie patrzę, nie? A i tak ich widzę. Sorry, że za cicho mówię. Pewnie to. Ło, ile jedzenia. Dobra. Na razie to na dzisiaj tyle. Żara. Cia. Ale what? Przecież to ma... No nie, to tak szybko mi spada to. Ale kolczatka akurat długo się utrzymuje. To mnie bardzo cieszy. Czy aż tak wyrzuciło tą rybę? Czy tą aksolot? Czy no równie dobrze bym mógł sobie zabijać takie ryby, to by może przyszybszyło proces. O! No, aksolot mi dał regeneration. No tak, aksoloty dają regenerację, kiedy są skupione na celu i im pomogę ten cel unicestwić, nie? Pyk. Przecież. Dobra, dawaj, dawaj jedzenie. Szczególnie łososie pozabijałem w sumie, bo, bo tylko łososie przepływały tu przy brzegu, nie? Więc biorę. Dobra, mam jedzenie, co mnie bardzo cieszy w sumie, bo dobiegł chyba koniec odcinka. Tak? Więc cześć, siemanko, Eluwinka.